Istnieje tajny język, którym mężczyźni posługują się nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Cichy kod, który zdradzają oczami, gdy odczuwają pociąg seksualny do kobiety. Przez lata badałam ludzkie zachowanie i psychologię pożądania i zauważyłam, że istnieją trzy bardzo konkretne punkty, na które męski wzrok automatycznie i nieświadomie pada, gdy tylko poczuje silne fizyczne przyciąganie. Fascynujące jest to, że większość kobiet nie potrafi rozszyfrować tych sygnałów i traci przez to cenne wskazówki dotyczące jego prawdziwych uczuć. Zanim przejdziemy głębiej, mam do ciebie bezpośrednie pytanie. Ile masz lat i skąd nas teraz oglądasz? Czy zauważyłaś kiedyś, że twój partner lub ta wyjątkowa osoba w twoim życiu podczas rozmowy wciąż kieruje wzrok na bardzo konkretne miejsca? Zasubskrybuj kanał, polub film i potem napisz nam w komentarzach o swoim doświadczeniu. Udostępnij też film swoim przyjaciółkom, aby i one nauczyły się rozumieć te ciche wiadomości męskiego pożądania. Pozwól, że opowiem ci historię Sofii, trzydziestoczteroletniej kobiety z miasta Meksyk. Od kilku miesięcy spotyka się z Alejandro, trzydziestoośmioletnim inżynierem, którego poznała na wydarzeniu służbowym. Za każdym razem podczas rozmów czuje niesamowite połączenie, ale gdy dochodzi do intymności, on wydaje się zdystansowany, niemal mechaniczny. Sofia ciągle się zastanawia, czy on naprawdę jej pragnie, czy tylko jest uprzejmy. Nie wie, że oczy Alejandro podczas ich rozmów wysyłają krystalicznie czyste sygnały seksualnego przyciągania. Ale ona ich nie rozpoznaje, bo nikt nie nauczył jej tego starego pa kodu męskiego pożądania. I oto coś, co na zawsze zmieni twój sposób postrzegania spojrzeń. Pierwszym punktem, na który mężczyzna nieświadomie patrzy, gdy pożąda cię seksualnie, nie jest to, czego większość kobiet się spodziewa. To nie są twoje oczy, nie jest to też twój piękny uśmiech. Pierwszym magnetycznym punktem są twoje usta, jednak w bardzo specyficzny sposób. Kiedy mężczyzna odczuwa pociąg seksualny, aktywuje się bardzo stara część jego układu nerwowego. Ciało migdałowate, odpowiedzialne za nasze najbardziej podstawowe emocje, wysyła wtedy sygnały do jego układu wzrokowego. Bez jego świadomej wiedzy jego wzrok automatycznie szuka obszarów ciała, które jego, jego prastary mózg kojarzy z płodnością, zmysłowością i intymnością. Dla męskiego mózgu usta oznaczają znacznie więcej niż tylko rys rysów twarzy. Są bramą do bliskości, symbolem pocałunków, namiętności i pożądania. Kiedy mężczyzna cię pożąda, patrzy więc na twoje usta i to nie przelotnie, lecz dłużej, niemal jakby je studiował albo wyobrażał sobie, jak to byłoby cię pocałować. Dzieje się to nie wtedy, gdy mówisz, ale w małych pauzach, gdy twoje usta są rozluźnione. Carmen, dwudziestodziewięcioletnia nauczycielka z Guadalajary, opowiedziała mi idealny przykład. Była na kolacji z Miguelem, lekarzem. Chemia była, ale nie wiedziała, czy z jego strony jest tak samo. Aż zauważyła, że za każdym razem, gdy robiła pauzę w rozmowie albo brała łyk wina, on natychmiast patrzył na jej usta i zatrzymywał tam wzrok na kilka sekund. Później tego wieczoru pocałował ją namiętnie na pożegnanie.
Co w tym ekscytujące, spojrzenie na usta nie jest tylko wyrazem pożądania, ale również nieświadomym przygotowaniem. Jego układ nerwowy przełącza się niejako w tryb. Ta kobieta mnie pociąga. Muszę być gotowy na fizyczną bliskość. Ale uwaga, nie każde spojrzenie na usta oznacza seksualne zainteresowanie. Istnieją wyraźne różnice. Krótkie spojrzenie trwa mniej niż sekundę, spojrzenie pełne pożądania natomiast od dwóch do czterech sekund. Często jego usta lekko się rozchylają, jakby oczekiwał pocałunku. Zmienia się też zazwyczaj jego rytm oddechu. Staje się głębszy, nieregularny, z krótkimi pauzami. A teraz przechodzimy do drugiego punktu, na który kieruje się jego wzrok, gdy cię pożąda. I ten jest jeszcze bardziej wymowny. To obszar, którego większość kobiet w ogóle nie zauważa, ale który dla męskiego mózgu jest silnym sygnałem kobiecości i zmysłowości. Twój kark, a dokładniej miejsce, gdzie szyja łączy się z ramionami. Nauka stojąca za tym jest fascynująca. Kark kobiety ma w ewolucji głębokie znaczenie dla atrakcyjności seksualnej. Uważany jest za strefę wrażliwą, a jednocześnie bardzo uwodzicielską. Gdy kobieta odsłania szyję, nieświadomie wysyła sygnały zaufania i dostępności. Dla mężczyzny ten widok aktywuje zarówno instynkty opiekuńcze, jak i impulsy seksualne. Przykład. Izabela, trzydziestodwuletnia architektka z Monterrey, spotykała się przez kilka tygodni z Ricardo, trzydziestopięcioletnim przedsiębiorcą. Randki były miłe, ale nie potrafiła rozpoznać, czy jego pociąg jest równie silny jak jej. Wszystko zmieniło się na koncercie jazzowym, gdy Izabela miała na sobie sukienkę, która subtelnie odsłaniała okolice szyi i ramion. Przez cały koncert Izabela zauważała, że Ricardo prawie nie potrafił skupić uwagi na scenie. Jego oczy wciąż wracały do linii jej szyi, podążając za krzywizną od ucha do ramienia. Jego spojrzenie było intensywne, niemal hipnotyzujące. Tego wieczoru Ricardo po raz pierwszy wyznał jej, że nie może przestać o niej myśleć seksualnie. I właśnie w tym tkwi szczegół, który sprawia, że ten kierunek spojrzenia jest tak silny. Spojrzenie na szyję jest nie tylko wyrazem pożądania, ale też cichym zaproszeniem. Gdy mężczyzna uporczywie patrzy na twój kark, jego podświadomość wyobraża sobie, że go całuje. Wizualizuje moment, w którym jego usta dotykają tego wrażliwego miejsca. Kark należy do najsilniejszych stref erogennych kobiecego ciała. I męski system instynktów dokładnie to wie. To, co fascynuje mnie jako obserwatorkę ludzkich zachowań, to fakt, że temu spojrzeniu zwykle towarzyszy bardzo specyficzny gest. On nieświadomie dotyka własnego karku albo poprawia kołnierz dokładnie w tym miejscu. To tak, jakby jego ciało odzwierciedlało to, co widzi i pokazywało, że tak naprawdę chciałby dotknąć ciebie właśnie tam. Ważne jest też wyczucie momentu.
Spojrzenie na szyję nie pojawia się przypadkowo, lecz w bardzo określonych chwilach. Jednym z tych momentów jest, gdy się śmiejesz. Przy szczerym śmiechu szyja automatycznie się wysuwa, krzywizna staje się wyraźniejsza, a jeśli on cię pożąda, jego wzrok natychmiast tam wędruje. Kolejny moment to wtedy, gdy odwracasz głowę na bok, żeby posłuchać lub coś obejrzeć. Wtedy linia twojej szyi również się odsłania. A jeśli jest między wami pociąg, on prawie nie może oderwać wzroku. Przykład. Maria Jose, dwudziestoośmioletnia dziennikarka z Puebli, opowiedziała mi następującą historię. Była na kolacji biznesowej z kilkoma kolegami, wśród których był też Daniel, fotograf, z którym miała kilka miłych rozmów, ale nic więcej. Gdy kelner przyniósł deser, Maria Jose na chwilę się odwróciła, żeby podziękować i jej szyja stała się wyraźnie widoczna. Gdy spojrzała z powrotem, zobaczyła, że Daniel patrzy na nią z zupełnie nową intensywnością. Jego wzrok wręcz przykleił się do jej szyi tak mocno, że dostała gęsiej skórki. Później tego wieczoru zaprosił ją na randkę, a przy pierwszym pocałunku pocałował dokładnie to miejsce, na które był tak zapatrzony podczas kolacji. Ale musisz coś dokładnie zrozumieć. Istnieją różnice w tym spojrzeniu. Jest spojrzenie estetyczne, krótkie i delikatne, oraz spojrzenie pełne seksualnego pożądania, które jest znacznie intensywniejsze i trwa dłużej. To drugie jest zwykle związane z głębszym oddechem, nieświadomym zwilżaniem ust i postawą ciała, która lekko pochyla się w twoją stronę, jakby przyciągał go magnes. I teraz dochodzimy do trzeciego i ostatniego punktu, na który kieruje się jego wzrok, gdy naprawdę silnie cię pożąda. Ten punkt jest najbardziej kontrowersyjny, najbardziej pierwotny i często najuczciwszym wskaźnikiem męskiego pożądania twoje biodra i linia talii. Zanim zrobi ci się z tym niekomfortowo, pozwól, że wyjaśnię dlaczego. Od milionów lat męski mózg jest zaprogramowany na rozpoznawanie sygnałów płodności. Stosunek talii do bioder należy do najstarszych i najgłębszych biologicznych wskaźników zdrowia i zdolności rozrodczej. Nie chodzi tu o nowoczesne kanony piękna ani presję społeczną, lecz o biologię głęboko zapisaną w naszym D N A. Kiedy mężczyzna pożąda kobiety, jego wzrok nieświadomie szuka tej linii od talii do bioder. To spojrzenie, które bada, podziwia i pragnie. Nie powierzchowne patrzenie na obiekt, lecz pradawny instynkt, który oznacza tę kobietę jako seksualnie atrakcyjną. Waleria, trzydziestoletnia księgowa z Tijuany, doświadczyła tego osobiście. Zaczęła spotykać się z Sebastianem, trzydziestotrzyletnim adwokatem z siłowni. Już podczas pierwszych spotkań wyczuwała jego intensywne spojrzenie, nie rozumiejąc, dokąd dokładnie patrzył.
Wszystko stało się jasne pewnego dnia, gdy poszli na spacer po plaży. Waleria miała na sobie lekką sukienkę, która na wietrze podkreślała jej talię i biodra. Podczas całego spaceru zauważała, że jego oczy wciąż tam wracały. To nie było nieodpowiednie spojrzenie, lecz pełne podziwu i szczerego pożądania. Później Sebastian przyznał jej, że od pierwszego dnia na siłowni nie mógł przestać wyobrażać sobie, jak to by było trzymać ją w ramionach. Ważny jest kontekst. To spojrzenie na talię i biodra nie pojawia się ciągle, lecz w określonych momentach, na przykład kiedy wstajesz lub idziesz. Naturalny ruch bioder podczas chodzenia automatycznie wywołuje tę wizualną reakcję w męskim mózgu. Albo kiedy siadasz, a ubranie mocniej podkreśla twoją sylwetkę. I jeszcze jeden szczegół. Temu spojrzeniu często towarzyszy reakcja fizyczna. Jego postawa się zmienia, prostuje się, wydaje się wyższy, silniejszy, jakby jego ciało nieświadomie chciało pokazać, że jest odpowiednim partnerem. Często zauważysz też, że nieświadomie dotyka klatki piersiowej lub poprawia ubranie, jakby chciał w tej chwili zaprezentować się wyjątkowo dobrze. Christina, dwudziestosiemioletnia weterynarz z Meridy, opowiedziała mi przykład, który idealnie opisuje to zachowanie. Była na imprezie ze znajomymi, wśród których był też Andres, inżynier, z którym odbyła już kilka ciekawych rozmów. Przez cały wieczór Christina kilkukrotnie wstawała, żeby przynieść napoje lub przywitać innych znajomych. Za każdym razem, gdy wracała, czuła jego spojrzenie, skierowane na ruch jej bioder podczas chodzenia i na to, jak znów siadała. Jeszcze bardziej zauważalne było to, że Andres za każdym razem się prostował i poprawiał koszulę, jakby chciał jej zaimponować. Później tego wieczoru poprosił ją do tańca, położył rękę na jej talii. I Christina natychmiast poczuła intensywność jego pożądania. Teraz dochodzimy do kluczowej kwestii w interpretacji tych trzech sygnałów. Tu nigdy nie chodzi tylko o jedno spojrzenie na któryś z tych punktów. Chodzi o wzór, sekwencję. Kiedy mężczyzna naprawdę cię pożąda, jego wzrok wędruje w określonej kolejności. Najpierw do twoich oczu, by nawiązać więź, potem do twoich ust, gdy wyobraża sobie intymność, następnie do twojej szyi, gdy wizualizuje pocałunki i dotyk, i w końcu do twojej talii i bioder, gdy jego prymitywny mózg rozpoznaje twój seksualny urok. Najważniejsze jest to, te sygnały nie są automatycznym zaproszeniem do kontaktu fizycznego. To informacje, wskazówki, które pokazują ci, co on naprawdę czuje. Wiele kobiet popełnia błąd, interpretując je jako presję. Tymczasem to po prostu dane, które mogą pomóc ci jaśniej zdecydować, jak chcesz podejść do tej sytuacji. I tu tkwi dla mnie fascynacja. Gdy tylko kobieta zrozumie te sygnały, zyskuje ogromną jasność. Nie musi już zgadywać, czy on naprawdę jej pragnie, czy jest tylko uprzejmy. Nie musi interpretować sprzecznych aluzji.
Ma jasne, bezpośrednie informacje o jego seksualnym pożądaniu. Przykładem jest Alejandra, trzydziestojednoletnia graficzka z Guadalajary. Od miesięcy spotykała się z Fernando, trzydziestoczteroletnim architektem. Spotkania były przyjemne, ale Alejandra nie była pewna, czy on czuje tę samą namiętność co ona. Po tym, jak dowiedziała się o tych trzech sygnałach, zaczęła bardziej świadomie obserwować spojrzenie Fernando. Ku swojemu zdziwieniu zauważyła, że wykazuje wszystkie trzy. Jego oczy wędrowały do jej ust, gdy przestawała mówić. Patrzył na jej szyję, gdy się śmiała i śledził linię jej talii, gdy szła. Ta świadomość dała jej odwagę, by bezpośrednio wyrazić swoje uczucia. W tym samym tygodniu wyznała mu swoje pożądanie, a jego odpowiedź była natychmiastowa i pełna pasji. Oboje czuli to samo przez miesiące, ale żadne nie odważyło się tego jasno powiedzieć. A teraz dochodzimy do podstawowej kwestii. Mężczyźni są ekstremalnie wizualni. Ich seksualne przyciąganie jest wywoływane głównie przez to, co widzą. Kobiety natomiast często odczuwają pożądanie jako mieszankę emocji, intelektu i cielesności. To nie czyni mężczyzn powierzchownymi, tylko po prostu innymi. Te trzy wizualne sygnały są zewnętrznym wyrazem bardzo złożonego procesu wewnętrznego. Gdy patrzy na twoje usta, jego mózg uwalnia dopaminę, neuroprzekaźnik żądzy i nagrody. Gdy jego wzrok zatrzymuje się na twojej szyi, jego układ nerwowy aktywuje reakcje związane z intymnością i bliskością, a gdy podziwia twoją talię i biodra, jego prymitywny mózg instynktownie rozpoznaje sygnały płodności i atrakcyjności seksualnej. Ale ważne jest jedno, te sygnały nie pojawiają się tylko u mężczyzn szukających przelotnych przygód. Również ci, którzy chcą poważnego związku, zachowują się tak samo, gdy odczuwają przyciąganie. Różnica nie leży w samych sygnałach, lecz w kontekście. Mężczyzna, który naprawdę cię szanuje, połączy te sygnały ze szczerym zainteresowaniem tobą. Zadaje pytania o twoje życie, pamięta szczegóły z rozmów, włącza cię w swoje plany na przyszłość. Elena, trzydziestopięcioletnia lekarka z Monterrey, doświadczyła tego dokładnie. Spotykała się jednocześnie z dwoma mężczyznami. Roberto wykazywał wszystkie trzy sygnały, ale mówił tylko o powierzchownych tematach i słabo interesował się jej osobowością. Patricio natomiast wykazywał te same sygnały, ale dodatkowo zadawał pogłębione pytania, chciał poznać jej marzenia, lęki i cele. Roberto chciał tylko luźnych spotkań, Patricio dwa lata później został jej mężem. I tu jest kluczowy punkt, który powinnaś zrozumieć. Seksualne pożądanie nie jest wrogiem romantycznej miłości. Przeciwnie, oba się uzupełniają. Mężczyzna może głęboko cię kochać i jednocześnie silnie cię pragnąć. Wizualne sygnały, o których mówiliśmy, nie oznaczają, że widzi w tobie tylko obiekt. Pokazują, że jego prymitywny mózg reaguje na twoją obecność. Coś całkowicie naturalnego i zdrowego, gdy chodzi o wzajemne przyciąganie.
Ale musisz też pamiętać, te sygnały mają różnice kulturowe i sytuacyjne. W bardziej konserwatywnych kulturach są często subtelniejsze, trudniejsze do rozpoznania. W bardziej liberalnych środowiskach mogą być bardzo bezpośrednie i oczywiste. Ważne jest również, aby nie mylić fałszywych sygnałów z prawdziwym pociągiem seksualnym. Istnieje spojrzenie oceniające społecznie. Chłodne, analityczne, pozbawione magnetycznej intensywności. Albo spojrzenie grzecznościowe. Patrzy na ciebie, ponieważ jest to społecznie stosowne, ale jego wzrok nie zatrzymuje się na strefach, o których rozmawialiśmy. Różnica tkwi w intensywności i czasie trwania. Spojrzenie pełne pociągu seksualnego ma w sobie coś niekontrolowanego, niemal magnetycznego, podczas gdy spojrzenia grzecznościowe lub towarzyskie są świadome, kontrolowane i krótkie. A teraz coś, co może całkowicie zmienić twoje rozumienie pociągu. Kiedy kobieta rozpoznaje te sygnały i reaguje na nie pozytywnie, powstaje cykl, który ogromnie wzmacnia wzajemne przyciąganie. Jeśli on patrzy na twoje usta, a ty je lekko zwilżysz, wysyłasz sygnał odwzajemnienia. Jeśli patrzy na twój kark, a ty odgarniesz włosy na bok lub nieświadomie dotkniesz tego miejsca, powstaje cichy, intensywny dialog między wami. Ale bądź świadoma jednej rzeczy, to, że rozpoznajesz sygnały, nie oznacza, że musisz działać. Wiedza daje ci siłę, ale decyzja należy do ciebie. Możesz zareagować, jeśli sama jesteś zainteresowana, albo tego nie robić, jeśli nie chcesz. Wiedza zabiera niepewność, ale do niczego cię nie zmusza. Przykładem jest Carmen, trzydziestotrzyletnia prawniczka z miasta Meksyk. Pracowała blisko z Javierem, trzydziestosześcioletnim konsultantem nad ważnym projektem. Już podczas spotkań zauważyła, że on wielokrotnie spoglądał na jej usta, szyję i sylwetkę. Rozpoznała sygnały, ale świadomie zdecydowała się nie reagować, aby nie zagrozić profesjonalnej relacji. Miesiące później, gdy projekt dobiegł końca, Javier zaprosił ją na kolację i wyznał, że przez cały ten czas był nią przyciągany, ale respektował zawodowe granice. Carmen powiedziała mu, że ona również zauważyła jego pociąg, ale celowo czekała. Ta szczerość stała się podstawą zdrowej, pełnej szacunku relacji. To jest piękno tej wiedzy. Kobiety, które potrafią czytać te sygnały, uwalniają się od niepewności i niekończących się rozmyślań. Koniec z nocnymi analizami wiadomości, koniec z domysłami, czy on jest naprawdę zainteresowany, czy tylko uprzejmy. Zamiast tego masz jasne wskazówki, które pomagają ci podejmować lepsze decyzje. Te sygnały zmieniają się zresztą, gdy związek się rozwija. Na początku są intensywniejsze, częstsze, ponieważ on buduje i pokazuje swoje przyciąganie. Później w głębszej relacji stają się subtelniejsze, bardziej osobiste. Rozwija swój własny sposób patrzenia na ciebie, wyjątkowy tylko dla waszego połączenia.
I jeszcze coś fascynującego. Kiedy przyciąganie jest wzajemne, powstaje rodzaj wizualnej synchronizacji. Nie tylko on patrzy na twoje usta, szyję czy talię. Ty również nieświadomie spoglądasz na odpowiadające im strefy u niego. Twoje oczy wędrują do jego ust, gdy wyobrażasz sobie pocałunki, do jego szyi, gdy myślisz o intymności, oraz do jego torsu lub ramion, gdy podziwiasz jego męskość. To ciche odzwierciedlenie należy do najsilniejszych wskaźników wzajemnego pociągu seksualnego. A teraz pozwól, że opowiem o indywidualnych różnicach tych sygnałów. Mimo że trzy punkty, o których rozmawiałyśmy, są uniwersalne dla męskiego pociągu seksualnego, każdy mężczyzna ma swój własny styl i tempo pokazywania tych spojrzeń. Niektórzy są bardziej bezpośredni i oczywiści, inni subtelniejsi. Przy nich musisz przyjrzeć się uważniej. Osobowość, wychowanie, kultura i wcześniejsze doświadczenia wpływają na to, jak mężczyzna wyraża swoje przyciąganie poprzez spojrzenie. Pewni siebie mężczyźni zazwyczaj utrzymują te spojrzenia dłużej i intensywniej. Nieśmiali pokazują te same sygnały, ale krócej i bardziej ukrycie. Mężczyźni z dużym doświadczeniem w związkach są często bardziej świadomi swoich sygnałów i próbują je kontrolować. Ale pierwotny impuls prawie zawsze bierze górę. Kontekst społeczny również odgrywa dużą rolę. W grupie sygnały są często bardziej powściągliwe, ponieważ inni patrzą. W prywatnych chwilach są natomiast intensywniejsze i dłuższe. W sytuacjach zawodowych może próbować je tłumić, ale jeśli przyciąganie jest prawdziwe, będzie przebijać się raz po raz. Przykład. Lucia, dwudziestodziewięcioletnia inżynier z Puebli, pracowała w tym samym budynku co Diego, trzydziestodwuletni architekt. Spotykali się od czasu do czasu w windzie lub kafeterii. Lucia czuła więź, ale była niepewna, ponieważ Diego zawsze wydawał się bardzo profesjonalny. Pewnego piątku oboje pracowali dłużej i nagle znaleźli się sami w windzie. W tych kilku chwilach Lucia wyraźnie zauważyła trzy sygnały. Jego wzrok powędrował do jej ust, gdy się uśmiechnęła, do jej szyi, gdy sięgnęła do guzików i do jej sylwetki, gdy się odwróciła. Dało jej to odwagę, by zaproponować kawę po pracy. Diego natychmiast się zgodził i wyznał, że od miesięcy był nią przyciągany, ale cały czas się powstrzymywał. I tu bardzo ważny punkt. Te sygnały pokazują ci nie tylko, że on ma zainteresowanie seksualne, ale także jak silne ono jest. Częstotliwość, czas trwania i intensywność dają ci jasne wskazówki. Krótkie, rzadkie spojrzenia oznaczają przyciąganie, ale niekoniecznie bardzo silne. Częste, długie i intensywne spojrzenia wskazują na duże pożądanie seksualne. Jeśli do tego dochodzą inne gesty, przypadkowe dotknięcia, znajdowanie powodów, by być blisko ciebie, nerwowość lub podekscytowanie, pokazuje to, że jego zainteresowanie wykracza poza czysto seksualne i zawiera również aspekty emocjonalne, romantyczne. Te sygnały zmieniają się z czasem.
Na początku spotkania są często bardzo intensywne, ponieważ doświadcza nowości przyciągania. Z czasem, gdy przyzwyczaja się do twojej obecności, stają się subtelniejsze. Nie dlatego, że przyciąganie słabnie, ale dlatego, że czuje się swobodniej. W stałych związkach te spojrzenia mogą znów silnie się pojawić w określonych momentach, po dłuższej rozłące, gdy szczególnie się przygotujesz na jakąś okazję lub gdy sytuacja przywołuje wspomnienia pierwszych spotkań. I teraz coś absolutnie kluczowego. Te sygnały nie są tylko oznakami natychmiastowego przyciągania, ale także zwiastunami długoterminowej kompatybilności seksualnej. Mężczyźni, którzy konsekwentnie i z szacunkiem pokazują te znaki, są w stałych związkach zazwyczaj bardziej uważnymi i namiętnymi kochankami. Ich spojrzenia pokazują, on naprawdę cię widzi, ceni cię, pożąda cię, nie ogólnie, nie powierzchownie, ale konkretnie ciebie jako kobietę. I na zakończenie, te sygnały są darem informacji. Dają ci jasność i pewność w relacjach. Ale nigdy nie zapominaj, pociąg seksualny jest ważny, ale to tylko część zdrowej, spełniającej relacji. Mężczyzna może bardzo cię pożądać i jednocześnie cię szanować, doceniać, wspierać i głęboko kochać. Pożądanie seksualne nie umniejsza innych aspektów miłości, uzupełnia je. A jeśli znajdziesz kogoś, kto patrzy na ciebie z tymi prawdziwymi sygnałami pożądania i jednocześnie traktuje cię z szacunkiem, podziwem i czułością, to naprawdę znalazłaś coś wyjątkowego. Dlatego następnym razem, gdy będziesz z kimś, kto cię interesuje, świadomie zwróć uwagę na te trzy punkty: jego spojrzenie na twoje usta w przerwach rozmowy, jego uwagę skierowaną na twój kark, gdy się śmiejesz lub poruszasz, i jego uznanie dla twojej sylwetki, gdy idziesz lub siadasz. Te sygnały dają ci cenne wskazówki dotyczące jego prawdziwych uczuć i pozwalają podjąć jaśniejsze decyzje na temat tego, jak chcesz postępować z tą relacją. Pamiętaj zawsze, wiedza to siła, ale prawdziwa mądrość tkwi w tym, jak wykorzystujesz tę wiedzę, aby budować bardziej autentyczne, szczere i satysfakcjonujące relacje w swoim życiu.